Przeżywamy Boże Narodzenie roku Pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jak co roku na wieży choroszczańskiego kościoła pojawiła się gwiazda, która tak jak przed wiekami prowadzi współczesnych mędrców do miejsca prawdziwego spotkania człowieka z Bogiem. Bo przecież Betlejem to dom chleba, a w białym opłatku przychodzi do nas zawsze Pan Jezus, abyśmy się posilali. W naszych domach ustawione są choinki. Choinki, które przypominają to, że wszyscy wyszliśmy kiedyś z ogrodów, z ogrodu Eden. Na choince jest wiele ozdób, które mówią o licznych darach, które każdy z nas otrzymał. Darach niepowtarzalnych. Jest to też taki dzień Wigilii, kiedy wszyscy dzielą się opłatkiem, nawet te osoby, które są na co dzień wrogie, bo to przypomina rzeczywistość Edenu, kiedy była harmonia całego świata, kiedy żyli, wszyscy żyli w zgodzie, kiedy człowiek mógł rozmawiać ze zwierzętami. Obecnie to tylko wielcy święci, jak święty Franciszek, mogli rozmawiać z wilkiem z Gubbio, a kiedyś będzie to udziałem każdego z nas, kiedy znajdziemy się po drugiej stronie, w tronie w domu naszego Ojca. Na Wigilię też i potem na święta siadamy przy stołach i wspólnie się cieszymy, bo Pismo Święte mówi, że kiedyś w domu naszego Ojca sam Jezus będzie nas usługiwał. Nie będzie trudu, nie będzie zmęczenia, nie będzie smutku, ale jednocześnie wiemy, że na tym świecie jest zło i stąd na choince są łańcuchy, które mówią o złym duchu, szatanie, który zasiał w ludziach nienawiść i nieufność względem siebie i względem Pana Boga. Ale Pan Jezus mówi, że to wszystko ostatecznie będzie pokonane. Dlatego życzę na te piękne święta wiary, że miłość Boża jest większa niż słabość człowieka. Że miłość człowieka jest w stanie przełamać wszelkiego rodzaju kłótnie, niesnaski. Życzę więc, żeby nie tylko święta, ale cały nadchodzący rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był dobry. Żebyście na drogach swego życia spotykali ludzi dobrej woli, którzy będą do was wyciągać rękę, a wy wyciągajcie rękę do nich. Niech Pan Bóg wam błogosławi, abyście się czuli potrzebni, kochani i żebyście nigdy nie zatracili wiary w miłość Pana Boga do każdego człowieka.